Dzień dobry, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja serdecznie wita w te piątkowe, późne już popołudnie. Cóż tam w moim zbiorniczku czterdziestolitrowym po trzech tygodniach od przejścia z dwudziestki? No, jest dobrze, jest naprawdę dobrze, moi drodzy, jak widzicie na załączonym obrazku, cały zbiorniczek prezentuje się bardzo, bardzo przyzwoicie. Mam tutaj na myśli rośliny, ponieważ je tutaj na pierwszy rzut oka widać, jest ich tutaj całkiem, całkiem sporo i mają się one całkiem nieźle. Od lewej strony spójrzcie, u góry spora kępa rogatka, który pięknie się rozrasta, dając cień mikrozorium oskrzydlenemu i takiej mniejszej odmianie mikrozorium, której nazwy niestety nie pamiętam. To jest lewa strona, tutaj w centrum na korzeniu mech China Moss, a nad nim piękne mikrozorium, też nazwa gdzieś uleciała, ale nazwa nieistotna, grunt, że roślina pięknie wygląda i się pięknie prezentuje, wypełniając bardzo ładnie centralną część planu mojego zbiornika. Z tyłu dwie czerwone rośliny, Rotala colorata i Ludwigia Mini Super Red, tak się troszkę przemieszały, ale na zbliżeniu można je rozróżnić. Tworzą one bardzo ładne czerwone tło w tym zbiorniczku i już, już widać efekty działania podłoża Master Soil. Rotala i Ludwigia wypuszczają nowe pędy, które bardzo ładnie wyglądają. Cóż dalej, idąc ku prawej stronie na korzeniu mech, też China Moss, bardzo ładnie się rozrasta. To jest mech z mojego krewetkarium, który w większym zbiorniku zaadaptował się, jak widać, wyśmienicie. Mamy tutaj jeszcze malutką odmianę Anubiasa o białych liściach, a tutaj po lewo też Anubias Nana Petit. Doszły w tym zbiorniczku jeszcze dwie rośliny. Mam tutaj na myśli bardzo ładne kryptokoreny, które otrzymałem od mojego kolegi Pawła Smodarka, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, no i zachęcam też do odwiedzin na jego kanale, ponieważ chłopak zna się na rzeczy i ciekawie opowiada o naszej pasji, jaką jest akwarystyka. Jak powiedziałem, cały zbiorniczek sobie od trzech tygodni śmiga z powodzeniem na podłożu Master Soil.
Po roślinkach widać działanie tego podłoża, widać oczywiście na plus, bo bardzo, bardzo ładnie rosną. Yy, dlatego tutaj mamy podłoże aktywne, ponieważ są tutaj, jak widzicie, krewetki Blue Bolt, które tego podłoża wymagają. Całość, cały zbiornik sto postawiony jest na wodzie R O, odpowiednio zmineralizowanej. Parametry tak są dobrane, że i krewetki Caridina i Neocaridina dają radę tutaj z powodzeniem żyć, no i się mnożyć. Jeżeli chodzi o dalszą część obsady, to są tutaj jeszcze dwie młode lorikarie. Jedną tutaj widzimy na korzeniu u góry, drugą poniżej. Jest dziewięć sztuk razbor karłowatych, które teraz siedzą tutaj w kniei. No i, no i, no i, no i są jeszcze dwie pielęgniczki Ramireza, które tutaj właśnie, jedna się właśnie tutaj wyłania. Czy to samiec, czy samiczka? To jest samiczka, ma czerwony brzuch. Gdzieś tutaj jeszcze powinien jej partner pływać, ale na razie go nie widzimy. W zbiorniczku oprócz tych roślin, o których powiedziałem, oprócz podłoża, mamy też, jak widać, sporo korzeni, troszkę liści, gałązki. Tak to zalatuje z lekka Blackwater, ale to tylko jeżeli chodzi o te gałęzie, no i o, o liście. Woda absolutnie koloru herbaty nie ma. Cały zbiornik prezentuje się moim zdaniem bardzo ładnie, bardzo estetycznie, naturalnie. Rybom chyba też tutaj nie jest źle. O, mamy tutaj teraz parkę ramirezek, które bardzo ładnie się dotarły, dobrały, no i, i zobaczymy, co to z tego będzie. To młode ryby, ale, ale nie powiem, nadzieję mam spore. W zbiorniku zmieniło się jeszcze tło, takie tradycyjne, czarne, zastąpiło tło, yy, które ma mm, odwzorować kamienistą ścianę. Wygląda ono całkiem, całkiem nieźle. Rozjaśniło troszkę mój zbiornik, no i, no i niech jest. Jak mi się znudzi, z powrotem wrócę do czarnego. Jeżeli chodzi o techniczne kwestie, nie ma tutaj zmian. Grzałka akwelowska, aquaclear pięćdziesiąt, lampka fluval nano plant. Najlepszy mój akwarystyczny zakup jaki chyba mogłem sobie wymarzyć. Świetna sprawa. Polecam każdemu tę lampkę. Jest kapitalna. Za filtrację w moim akwarium odpowiada filtr aquaclear dwadzieścia. Mała, bardzo, bardzo cicha kaskada, która robi kapitalną pracę. Działa tutaj u mnie już od przeszło miesiąca. No i, i jest dobrze. Bardzo dobry filtr. I jeszcze raz przed zakończeniem rzut na całość. Akwarium tak się prezentuje. Myślę, że jest całkiem, całkiem przyzwoicie. Moi drodzy, będę dawać w najbliższym czasie aktualizację mojego zbiorniczka, jak tutaj się wszystko rozwija. Na razie jesteśmy na etapie zarastania i jest dobrze. Pozdrawiam, miłego piątku. Hej.